Hej, z tej strony Crushed Channel. W dzisiejszym odcinku generalnie znaleźliśmy tutaj z Szymonem e, taką stronę internetową, którą zaraz wam pokażemy, na której jest no straszna rzecz.
Siema, to ja, Szymon. Elo.
Tutaj, jak widzicie, jest to na stronie ompa straszne kropka p l.
Zobaczcie,
I to jest taka niezidentyfikowana istota.
co to za istota straszna na tym obrazku jest.
Nie wiemy, co to jest. I tutaj jest opis i numer telefonu.
Tu w ogóle numery dziwne.
Opis mówi, żeby nie dzwonić na niego. Jest sześć sześć sześć, jak widzicie, to jest no, niebezpieczna sprawa.
Takie demoniczne. Dziwne informacje tu są też.
I no i będziemy dzwonić na niego w takiej sytuacji.
Co?
E, teraz, teraz tutaj z kolegą pójdziemy do kibla zadzwonić. Zadzwonimy na ten straszny numer. E, i no, no i to tyle. Dobra, i teraz będziemy dzwonić. Tutaj Szymon, Szymon ma tutaj fona.
Okej, wpisujemy. Tutaj, y, no, musimy wpisać ten numer. Kurde, zapomniałem, dziewiątka na koniec jest, prawie szóstkę bym wpisał.
Tak, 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 jest dziewiątka.
I na głośno mówiący.
No. Okej. Jest sygnał? Znaczy ja tak słyszę.
No właśnie nie wiem. Chyba jest, bo tak dziwnie słychać.
Okej, okej. Okej, to dobrze.
Ty, co się dzieje? O, ty, w mordę.
Ej, słyszycie to?
Jakieś straszne rzeczy. Spierdalamy.
Ledwo uciekliśmy, jesteśmy teraz, nagrywamy w podczerwieni, żeby nie zapalać światła. I Boże, nie rozumiem, co się... O mój Boże! Co się dzieje? Co się dzieje? To jest sytuacja zagrażająca życiu ludzi.
Różny subscribe demon, też suba i lajka zostaw.
Dobra, teraz kilka słów od sponsora, dlatego, bo niezależnie od sytuacji wór musi być pełen.
Projekt nadzoru hologramowego czarnoskórych afro mikrodronów w środowisku lodowcowym dla nowego Microsoft Cybertruck.
Hej, generalnie to wróciliśmy do pokoju i no tu jest Szymon, jest przerażony.
Jestem przerażony jestem, no.
Yy, tam jest Filip. No i generalnie yy, odkryliśmy sposób, mianowicie podobno jeśli zagra się specjalną melodię na gitarze, to wtedy yy, ty, ty, ten, ten subscribe i like odchodzi w dal i, i już nie wraca.
Jestem przerażony jestem. No.
No, ale trzeba tam siedzieć jeden dzień w, w pokoju potem, żeby to zadziałało, bo on może czyhać dalej na zewnątrz.
Przestraszyłem się.
No więc wezmę za chwilę moją gitarę.
Ale się zmęczyłem w chuj, generalnie, a teraz powinniśmy być już bezpiecznie. No, tylko siedzimy dzisiaj w spokoju.
Jesteśmy głodni i my idziemy wyjść z pokoju po jedzenie.
W kuchni jest pizza i chyba czosnek też jest.
Jestem głodny i... Pi...
Jem pizzę, jem pizzę.
Nie mogę doczekać się zjedzenia pizzy. Jest opcja, żeby zamówić, ale jest późno już, więc nie.
Co kurwa robicie? Cicho, kurwa. Dobra, póki co jest jeszcze bezpiecznie, chyba. Ale, ale kur...
Co tak kurwa śmierdzi?
Nie wiem. Ale faktycznie jebie w chuj.
Gównem.
Ja pierdolę. Jedyne, co mogliśmy sobie zrobić, to jest właśnie taki czosnek, orbit i okruszki.
Nie było pizzy.
Nie było pizzy, ale były okruszki z pizzy do...
Ale i tak ja to zjem, bo... Mm,
Ej, ty słyszeliście to?
no, chyba.
Ej, kurwa.
Co to było?
Ej, ale ciszej.
Ej, co to to było?
Nas usłyszy.
Co to było? Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ej, ty patrzcie tam w stronę.
Jestem przerażony.
Ej, patrzcie na okno, kurwa.
O kurwa. O kurwa. Spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy.
Generalnie nam się udało wyjść do pokoju, nam się udało... Zamknij mordę, kurwa, już, ja pierdolę. <laughs> Kurwa, udało nam się wyjść do pokoju. Niestety nie wiemy, gdzie jest Filip, ale...
No nie wiemy, nie.
ale... No i ten, ale, ale no... O Boże, o Boże, o Boże.
A pójdziemy. O Boże.
<laughs> Pójdziemy sprawdzić, bo jest tego wart. Bo jest tego wart.
O Boże, o Boże. Dupa swędzi, kurwa. Ale jebie, kurwa.
A co tutaj się opierdala? O chuj.
To jest Filip?
Ty patrz, kurwa.
Ty weź to ten.
E, to Filip jest.
Kurwa. O kurwa.
O, ja pierdolę. O chuj.
Nie wierzę. To jest Filip. I on leży na ziemi.
No, to dupa.
I jest to Smile Slow. <laughs> Ej, ci. Słyszałeś to?
Nie.
A. Okej.
Nie słyszałem. Kurwa, jednak słyszałem. Ty słyszałem jednak. O chuj.
Kto chce uprawiać seks, ten tu może flex. Zapraszam tutaj na moją wyspę. Ktoś tu uprawia seks, ja nie wiem, kto to jest. Nie boję się gówna na moim fiucie.